Widzowie, mam dla was bardzo ważny apel. Kupiłem kanapkę za piętnaście złotych w Żabce, kurwa, bogactwo. Właśnie pobierasz proteinowego szejka potreningowego, popływaniowego, tak? Widzowie, to Kamil, mój nowy podopieczny.
Pozdrawiam wszystkich subskrybentów.
<laughs> Nowy podopieczny z dziedziny pływania. <laughs> Dominik jest z dziedziny siłownia. Kamil jest z dziedziny pływania.
Bierzesz też?
Nie, ja nie biorę. Ja, ja jestem po kreatynie. Podsumowanie aktywności poniedziałkowej. Bez kitu, kurwa, ale wyjebało. Zaliczyłem ci trzy sesje cardio. Bieżnia, basen i twoja stara. Nowy tydzień, nowy dres trzypaskowy. Niedługo wskoczę jeszcze w różowy. Zobaczycie. Adasiu, dokąd płyniesz?
Do krainy wyobraźni.
Spałem, żołnierze! Ale hula! O ja pierdolę! No jeszcze, jeszcze jest włączone nagrywanie i muzyczka mi leci i wszystko będzie.
Miks na mordowanie sztangą samego lata.
<laughs> Tak, no, miks do wyciskania, jesteś za chudy, czy jakoś tak. <laughs>
Mateusz, ale ja chciałem poćwiczyć, a nie być statywem.
Nie słyszę! Mam hardstyle na słuchawkach.
Włóż okulary. Ja pierdolę jeszcze. Włóż okulary. Wyjdę z kadru teraz.
To już? Biceps, biceps i środkowy akton barku.
Tak stałem w tym kadrze i nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Ale ty nie jesteś w stanie nic zrobić!
Jak oceniasz moją gigant serię?
Ale zajebał. No, przypierdolił. Ja już myślałem, że po drugim jest koniec, ale chłop jeszcze sięga po następne i robi... Dobrze, że nie odleciał, kurwa, tyle było. Tyle od ziemi już był. No.
Wiesz czemu nie odleciałem? Bo, bo nie jestem e, bocianem. <laughs> No, dzisiaj Dominik wykonuje kobiecy trening, jak sam powiedział. Jest to dla niego bułka z masłem. Idzie mu to jak pestka w awokado, bo jest duża, wielka i nie da się jej pominąć.
Niestety Mateusz ma rację. Myślałem, że będzie łatwo, a wyszło jak zwykle. Czyli chuj mi w dupę.
Zlekceważyłeś przeciwnika.
Teraz już wiem, jak się czuje knur na ubojni. Mniej więcej tak. Ale ty nie jesteś w stanie nic zrobić!
Że zlekceważyłeś przeciwnika jak Polska-Słowacja na Euro.
Wyspy Owcze.
A nie no, z wysp... A i Mołdawia ostatnio, o! To jest najświeższy przykład. Dominik, co sądzisz o tym, jak się ogoliłem?
Jesteś gładziutki jak... No nie do końca gładki, widzę tam jeszcze taki...
No bo to w niedzielę było, a już jest wtorek.
No... Kurwa. Przecież nie widzieliśmy się wczoraj. Ale byłeś gładszy?
Tak, no.
No zapierdalać ten zarost jak... Jak...
No nie, znaczy nie jestem aż tak gładki jak Seba Kot.
<laughs>
Ale no, tak gładko mi dzisiaj stuwa poszła na klatę.
I o to chodzi. To jest ważniejsze niż gładkość głowy, skóry twarzy.
Widzowie, mam dla was bardzo ważny apel, komunikat. Otóż wiem, że wiele osób zadawało mi pytania w D M-ach na Instagramie, na YouTubie, w komentarzach. Otóż nie jestem już naturalny, zobaczcie sami. To już nie jest natural beauty.
Za to mój pies ostatnio robi strasznie rzadkie kupy.
Czemu?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Myśleliśmy, że jest chory na początku, ale dzisiaj zrobił normalną i stwierdzam, że symuluje.
To...
Symuluje, on czasem udaje takiego, żeby się nim zająć.
Aha.
Jest taką atencyjną kurwą troszkę. Boże, nie.
Taki, taki pick me pies.
No, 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 no.
Pick, pick me dog.
Pick my shit, dog.
Skurwysyn ostatnio, no.
Ale ty jak taką rzadką kupę zbierasz?
Nie zbieram.
No tak myślałem.
Właśnie o to chodzi, że się nie da, kurwa, nie?
No tak właśnie myślałem, nie?
No. Nie. Aż mi się przypomniało, yy, jak kiedyś jeździłem taksówką i chłop narzygał do tych bocznych drzwiczek przy drzwiach, znaczy tej bocznej szuflady przy drzwiach.
No wiem.
I tam mi chłop pawia puścił. Jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, nie ma sensu tego zbierać rękami, jadę na odkurzacz. I to wciągnąłem odkurzaczem. No, to jest mniej więcej to samo. Tą, tą kupę łatwiej jest ściągnąć odkurzaczem niż ręką zebrać.
To chodzisz z odkurzaczem na spacer?
Nie, właśnie.
O.
Ale chyba zacznę. Ale ty nie jesteś w stanie nic zrobić!
Kurwa, pierdolę cię stąd. Pewnie twój dostawca pizzy bardzo dobrze o tym wie, że tylko cardio i pasjans. Rozmawia trener personalny z klientem i klient trenera personalnego się pyta, ile kaw pije w czasie treningu. A trener odpowiada, z trzy kawki.
Myślałem, że będzie odpowiedź typu anabolicznie.
Nie, chodzi o to, że kuje dupę.
Dobre, dobre.
<laughs>
Dobre, dobre.
Cześć.
Włóż okulary.
Kuje! Uwolnijcie mnie! Aaaa! Siemaneczko, pokażę wam dzisiaj, co znalazłem ostatnio w szafie. Patrzcie, kurwa. Chowajcie matki. Zaczyna się epoka jebania ulanych kurew. Moje konie wodzę z tym powrotem do jebania, ale najpierw, bo najpierw muszę sam dociąć, a wtedy to już będzie z górki. Siła nosa. Bang. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. Tam w kąciku kulinarnym, w którym dzisiaj testujemy kanapki o smaku sanah z żabki. Ja łagodnie pierdolnięta. No, pachnie tako. Zobaczmy, jak smakuje. Ale jest dużo, jest dużo szynki. No, ta szynka robi robotę. Trochę przypomina smakiem wycofaną już kanapkę z chlebem proteinowym i polędwicą. No, bo tu jest właśnie chleb proteinowy. I szynka z indyka. Więc w sumie sztos. No jest taki różowy posmak, różany. Ja łagodnie pierdolnięta. Idziemy do multiskrytki po multipaczki od multisponsorów.
Szybki przelot po paczkach. A tutaj taka szczotka do czesania włosów w dupie i na plecach, których jest coraz więcej przez coraz większe stężenie testosteronu przez, we krwi, które jest spowodowane treningiem siłowym. Energole z K F D, bo były za złotówkę i magnezja. A tu dobrze wiecie, że ostatnio zacząłem uprawiać cardio częściej. Cyk, dziękuję Adidas Polska za ultra boosty. Mam nadzieję, że, że da mi to boosta. Jak mnie? Ej, słabe odbicie dzisiaj jest. Ale buścik siedzi. Widzowie, jeszcze jedno bardzo ważne ogłoszenie na koniec. Zaczynamy challenge. Dwa miesiące, minus osiem kilo. Oświadczyłem mamie, że jak przyjadę na święta, to będę ważył mniej niż stówę. Także bez zbędnego pierdolenia, bo sobie pierdolenie ponagrywam już na następny materiał. Trzeba robić cardio i trenować. A teraz idę to zmontować, ale rymy. Najgorsze czasownikowe na bezokolicznikach, obrzydliwe.